Ok. Nowym ćwiczeniem, jakie będziesz wykonywał w rozgrzewce, jest tak zwane francuskie wyciskanie. Oto na czym polega to ćwiczenie. Trzymamy ciężar nad sobą, barki schowane w dół, tak jak w zwisie pasywnym, i następnie kierujemy talerz za siebie i wracamy z powrotem do góry, do zablokowanych łokci. Ważne punkty. Barki stabilne, czyli tak jak w zwisie pasywnym, schowane w dół. Gdy prostujemy ręce tak jak mamy teraz, do zablokowanych łokci. Następnie gdy schodzimy w dół oraz wracamy do góry, chodzi o to, żeby łokcie były jak najbliżej uszu, jak najbliżej głowy, nie w ten sposób. To zbuduje stabilizację w barkach. Ja Ci pokazuję to ćwiczenie na kolanach, ponieważ gdybym Ci pokazał je w górze, to nie widziałbyś nic, ale oczywiście wykonujesz to ćwiczenie na stojąco i bądź ostrożny, żeby sobie nie upuścić talerza na głowę, więc zawsze trenuj do momentu, w którym masz jeszcze siły, nigdy do upadku mięśniowego.